Siemanko, w dzisiejszym filmie omówimy sobie nowy set Silver Series od Hot Wheels. Jest to set zawierający pięć sztuk B M W, jest to B M W M jeden, M dwa, M trzy, M cztery i M pięć. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym podziękować wszystkim za sto subskrypcji na YouTubie i tysiąc subskrypcji na TikToku. Jest to taki mały kamień milowy na naszej drodze. Cieszę się, że możecie być, e, e, świadkami <laughs> jakby tego. E, I ogólnie dziękuję Wam za to, ponieważ każda subskrypcja, każda łapka w górę, każde serduszko jakby podbudowuje mnie, zachęca do działania, do robienia jakichś materiałów dla Was i, e, nie zatrzymywania się. A my, nie zatrzymując się, właśnie przechodzimy do ocenienia tych pięciu autek. Pierwsza leci po kolei, y, numer jeden i jest to M jeden. Bardzo fajny model, e, w pomarańczowym kolorze. Mm, dobrze, przyjrzyjmy się po kolei. Spód plastikowy, jeżeli dobrze widzę. E, kółeczka, no takie, niech będą. <laughs> Cała jest pomarańczowa, światełka są ładnie zrobione. Te znaczki B M W w tych miejscach. Jest to, e, bardzo ciekawe w tym modelu. No taki model nieraz też mogłem, e, zobaczyć. W Mielnie często staje takim, niedaleko plaży, więc mogłem przyjrzeć się temu modelowi troszeczkę z bliska. Model jest na pewno bardzo ciekawy. Z tego co widzę, jest to model z osiemdziesiątego drugiego, tak? osiemdziesiąty drugi to jest data tego odlewu, więc dosyć stary odlew. Myślę, że przydałoby się odświeżenie. Pomalowany jest tak o generalnie. No nie wiem, mi przeszkadza to, jak w tych, e, jakby delikatnych zaułkach, rowkach tak dziwnie ta farba przybija, jakby było niedomalowane. To jest delikatny minus, e, dla mnie. A tak, no co tu dużo mówić, B M W M jeden, bardzo fajny model. Jego w skali od, nie wiem, od jeden do dziesięciu za wykonanie. E, jest to pierwszy model dzisiaj, więc, e, standardowo zaś damy mu piątkę i zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądać. Przechodzimy do M dwa z dwa tysiące szesnastego roku. Jest to już dosyć świeży model. Ma bardzo ciekawy kolor. Jest to taki żółto, żółto-zielony, e, z ziarnem. Od razu widzę tutaj jakaś delikatna wada. Jakby był delikatnie przybrudzony.
Na minus na pewno tutaj widać taki jakby spaw. Oczywiście nie jest to spaw, tylko po prostu wada odlewu. Tak jakby po prostu odlew w tym miejscu był ułączony czy coś takiego i to się niestety przełożyło tutaj. Często jak robię sobie jakieś customy, to po prostu to szlifuję, potem robię podkładem, wyrównuję i już tego nie widać. No dla mnie to jest na minus zdecydowanie. Spód plastikowy, wydechy czarne, nie są srebrne, to też dla mnie na minus. Są światła, jest znaczek, niestety tablicy nie ma, ani nic na podobieństwo tablicy. Jest w tym, znaczek, w tym miejscu znaczek Hot Wheels, z przodu znaczek, grill, światła. Co więcej, jest tutaj osłona przeciwsłoneczna z przodu M-Power, M-Performance. Szyby lekko przydymione. Tutaj na jakby tej ilustracji są czarne jakby te tutaj wloty powietrza, jakaś tekstura, ale nie były machnięte na czarno. Na pewno by to było na plus. A tak to malowanie lepsze niż w M jeden. Damy sobie, tak jak tam daliśmy piąteczkę, tutaj damy sześć, sześć na dziesięć wykonanie tego modelu. Przechodzimy do modelu teraz M trzy, E trzydzieści. Taki model na pewno będzie jednym z najpopularniejszych w tym secie. Bardzo fajny biały kolor, ma malowania jakieś, tego nie było w poprzednich modelach, także to na plus, na minus, nie wiem jak to zaraz ocenimy, ale przejdźmy sobie teraz do tempo drukich, tampo, tempo druk. Mamy znaczek, światła, oznaczenie, znowu brak tablicy. Z przodu światła są nawet te dolne, są czarne te wloty tutaj, jest czarna maska, spód, plastik, jeśli dobrze widzę plastik. Rury wydechowe standardowo czarne, także też na minus. Kółeczka takie mocno, mocno casualowe, także na delikatny minus, ale uważam, że jest ten model lepiej wykonany niż poprzedni. Poza tymi lusterkami, teraz ja zobaczyłem, to są lusterka, to nawet nie są lusterka, co to jest w ogóle? Widzicie to? Nie wiem, jak wam to pokazać. No to zdecydowanie nie wygląda tak samo jak na ilustracji. Eee, Przez te lusterka, a jak wyglądały lusterka w poprzednim modelu? Teraz sobie zwrócimy uwagę. No wyglądały lepiej. No tutaj tak, na plus malowanie, e, wykonanie, to, że nie ma jakichś tam niedociągnięć, jeśli chodzi właśnie o nakładanie tych e, e, druków. Mm, no na minus kółka, na minus wydech, na minus lusterka. Nie biorąc pod uwagę sentymentu do E trzydzieści, no to bym dał mu taką piątkę, piątkę, no podobnie jak M jeden. Przejdźmy sobie teraz do M cztery. Te felgi, to totalnie, totalnie te felgi tutaj niepasujące. Udajemy, że ich nie ma. Nie udawając, że ich nie ma, no to lecimy dalej. Jest malowanie, jest nadruk po całości, także na plus. Model jest ogólnie dosyć ciemny, więc ciężko dotrzeć, dojrzeć szczegóły, ale wydaje się być ładnie pomalowany. Jest to taki niebieski granat z ziarnem. Bardzo mi się to podoba. Tablicy nie ma, są światła, jest znaczek, jest oznaczenie. E, maska pomalowana, są światła, jest znaczek, grill też jest czarny. Spód plastikowy. Ale uważam, że jest lepiej wykonany. Czy dach ma czarny? Tak, czekajcie. Przyjrzyjmy się temu bliżej. Nie wiem, czy to widzicie, ale dach ma taką jakby teksturkę karbonu. Nie wiem, no lusterka, no lusterka ok, powiedzmy, tak mniej więcej. No gdyby nie te felgi i srebrne wydechy, no to tutaj byłaby mocna dziewiątka. No a tymczasem damy tu tak siedem i pół, osiem. No i teraz E trzydzieści dziewięć M pięć. Z tego co widziałem w internecie wstępnie, najlepiej oceniony model, najbardziej popularny. No i lecimy po kolei. Lusterka są, malowanie, jest jakiś wzór. Z tyłu, o, pierwszy model, który ma tablicę M pięć E trzydzieści dziewięć. Świetnie. Przód, są światła, wszystko jest na miejscu. Grill nawet jest. Przód, kurczę no. Felgi ok. W sensie, no umówmy się, w tych Silver Seria czy tam mainach, no to nie ma co tutaj wymyślać sobie nie wiadomo czego. Klameczki pomalowane, chociaż no tutaj są srebrne, a tutaj są czarne. Hm, dziwne. No jak miałem celikę wcześniej, to czarne były w przedlifcie, przedlifcie, srebrne były malowane w polifcie. Nie wiem jak tutaj, dajcie znać w komentarzu tych, co się znają. Spód. Spód jest metalowy.
Kurczę, no. No powiem szczerze, ten model zasługuje zdecydowanie na wyróżnienie. Może dlatego też był ostatni nawet w sklepie, jak oglądałem. Jest naprawdę dobrze wykonany. No kurczę, tutaj mocna dziewiątka. Jedynie tutaj by trzeba było pomalować te wydechy na srebrno i mamy naprawdę porządny, fajny model. Także wszystkie już omówione. Myślę, że jeśli chodzi o jakość, e, ułożyłbym to w tym, w ten sposób. Na pierwszym miejscu M pięć, na drugim M cztery. Ułóżmy to jakoś ładnie, tak żeby pasowało. Potem będzie M trzy i tutaj, szczerze, to ja już nie pamiętam, jak ja je oceniłem. <laughs> Chyba to było gdzie w ten sposób i w ten sposób. Czyli dosłownie odwrotnie, jak zostały ponumerowane. Dawajcie znać w komentarzach, co Wy uważacie, który model Wam się najbardziej podoba, który Was najbardziej przekonał. Czy kupiliście cały set w Dealzie, czy w ogóle udało Wam się kupić, czy może jest na, są tak popularne, że się rozeszły. Dawajcie znać, e, który model Wam najbardziej przypadł do gustu, który najbardziej Wam się podoba, który najmniej. E, I co sądzicie? Wiem, będę to powtarzał milion razy. <laughs> Do skutku. Czy Wy też uważacie, że te modele powinny mieć srebrne wydechy? No bo, come on. Jak model ma srebrny wydech, czekaj, weźmy jakiś na przykładu, e, na przykład ta Integra. No kurczę, zobaczcie, nie wiem, czy to dobrze widać, czy nie. No ale come on, robi to dużą robotę. Czy to byłoby już za dużo od oczekiwań? Chociaż no nawet, nawet elitki. Nawet elitki niektóre nie mają srebrnych. No to ja już sam nie wiem w sumie. Dobra. Powiedzmy, że tak musi być i tak będzie. No ale no nieważne. Ogólnie, jak już tu jesteśmy, wspomnieć o tym. E, na początku mówiłem, dziękowałem za te subskrypcje. Stówka na YouTubie i tysiąc na TikToku. W związku z tym chciałbym, chyba zresztą muszę zrobić coś dla Was. Będzie to coś customowego, coś, co muszę wziąć się do roboty, to znaczy rozebrać, pomalować, pooznaczać, poopisywać. Będą to customowe modele Hot Wheelsów. To podobnie będzie ich około pięciu.
Plus minus, nie wiem jeszcze, jak to zrobię. Będzie to taka jakby mała seria, tak jak tu mamy serię, to będzie mała seria, będzie każdy ponumerowane, ponumerowane jeden z pięciu, dwa z pięciu, trzy z pięciu, ale nie na zasadzie, że będzie wszystkie inne. Znaczy mogą się różnić od siebie jakimiś tam dekalami czy coś, ale chodzi o to, że będzie pięć, załóżmy, podobnych modeli i po prostu będą miały oznaczenie tak jak kiedyś miały R L C oznaczenie, jeśli chodzi o ich wypust. Muszę je przygotować. W jaki sposób je rozdam? Jeszcze nie wiem dokładnie. Część na pewno pójdzie z rąk do rąk. Część w jakiś sposób yy, będę chciał wysłać do Was. Nie wiem jeszcze, w jaki sposób to zrobić, czy jakiś konkurs, czy coś. Dawajcie znać, może Wy macie jakiś fajny pomysł, który wykorzystam. Pomóżcie mi tworzyć ten kanał wspólnie. Kanał, kanały. Yy. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie. Yy, I powiedzcie, czy podoba Wam się taki format, jaki robię? Czy powinienem coś zmienić? Nie wiem. Rozwijajmy się wspólnie. A tymczasem to wszystko. Na razie. Siema. Hej. Dobra, idziemy coś zjeść.